Zapytaliśmy czytelników, która z ponad 100 technik zarządzania czasem poznanych z książki 48-godzinna doba jest ich zdaniem najlepsza.
Hej kochani, mam na imię Klaudia i chciałam się dzisiaj z Wami podzielić moją ulubioną techniką z zarządzania czasem, którą poznałam dzięki książce 48-godzinna doba. Technika ta nazywa się Rób na ostatni moment i polega na tym, aby rozpoczynać realizację zadania dopiero pod koniec zbliżającego się deadline'u, tak aby nie zajęło nam ono zbyt wiele czasu.
Hejka, jestem Jakub, przedsiębiorca, inwestor. Moja ulubiona technika z książki to ile warta jest Twoja godzina. Dzięki tej technice w końcu zacząłem zlecać zadania.
Cześć, jestem Agnieszka i dzięki 48-godzinnej dobie poznałam wiele metod związanych z zarządzaniem czasem. Jedną z nich jest umawianie się z samym sobą. Nazwa może wydawać się dziwna, natomiast ta metoda jest bardzo skuteczna. Polega na wpisywaniu do kalendarza wszystkich zadań, takich jak pójście na język angielski, pójście na siłownię. Dzięki temu te zadania nabierają nowy priorytet i nie zapominamy o nich. Polecam, jak i inne, które znajdziesz w 48-godzinnej dobie.
Cześć, jestem Dawid. Moją ulubioną techniką jest zasada sparzenia, która mówi, żeby zabierać się za wykonywanie rzeczy dopiero wówczas, jeżeli możesz doprowadzić je do końca.
Cześć, jestem Karolina. Moja praca wymaga ode mnie ciągłego podejmowania szybkich decyzji. Dlatego moją ulubioną techniką jest zasada 3 sekund. Kiedy działam od razu, nie mam czasu skupiać się na tym, jak trudne są moje zadania do wykonania. Zaoszczędzony czas mogę poświęcić na realizowanie moich pasji.
Stosuję metodę małych kroków, czyli dzielę sobie zadania na mniejsze. Przykładowo w tym momencie najpierw ustawiłem sobie światło, ustawiłem sobie kadr, zastanowiłem się nad tym, jaką metodę chciałbym Wam polecić, czyli właśnie tę metodę. Przygotowałem sobie mniej więcej to, co chcę Wam powiedzieć, czyli przygotowałem sobie tekst, przygotowałem sobie aparat, światło, baterię. No i dzięki temu możesz wykonać nawet większe zadanie, takie, które normalnie poczułbyś, że Cię przerasta. To w takiej sytuacji, jak podzielisz sobie na zadania na mniejsze, to jest to zawsze łatwiejsze do wykonania, a na koniec oglądasz to wszystko, ja sobie obejrzę to wszystko, sprawdzę, jak to wszystko wyszło i zastanowię się nad każdym elementem, co mogę w każdym elemencie delikatnie poprawić.
Książka 48-godzinna doba to prawdopodobnie najbardziej kompleksowa książka o praktycznym zarządzaniu czasem i podnoszeniu efektywności osobistej w Polsce. Zamów ją już teraz na stronie wydawnictwa biznesowego www.expertia.com.pl. Wydawnictwo Expertia. Z nami biznes staje się prostszy.